Dlaczego online? Zajęcia w naszej szkole kiedyś były przede wszystkim stacjonarne, ale już w czasach pandemii zauważyłam, że te dzieci, które na zajęciach stacjonarnych niezbyt swobodnie się odnajdywały, właśnie w formule online nagle rozkwitały. Mogło to się wiązać z bezpiecznym otoczeniem, znajomym, pozbawionym nadmiaru bodźców. Oprócz tego na naszych zajęciach zachęcamy do tego, żeby wykorzystywać swoje własne metody na rozładowanie napięcia sensorycznego, czy to za pomocą gniotków, fidget spinnerów, kosy obciążeniowych. I wreszcie, sam fakt, że zajęcia są online, nie oznacza oczywiście, że siedzimy nieruchomo na krześle przed ekranem. Jak najbardziej korzystamy z elementów obecnych we wszystkich kursach językowych, takich jak metoda TPR, czyli Total Physical Response, kiedy uczymy się, można powiedzieć, całym ciałem, czyli mamy konieczność dotknąć jakiegoś przedmiotu, przynieść coś, wykonać konkretne ruchy zgodnie z piosenką czy poleceniem nauczyciela. Wykorzystujemy to do przerw, ale również do samej nauki języka.